Żeby zrobić ogórki małosolne, w słoiku układam warstwę kopru. Następnie obcinam końcówki ogórków, żeby uniknąć gorzkiego smaku. Ogórki muszą być umyte. Tak przygotowane ogórki układam w słoiku. Do ogórków dokładam kilka kawałków obranego chrzanu i ząbki czosnku. Całość przykrywam koprem. Teraz pora na przygotowanie zalewy. Do litra przygotowanej wody wsypuję łyżkę soli i mieszam do rozpuszczenia. Ogórki zalewam tak przygotowaną wodą. Odstawiam na trzy dni. Po tym czasie ogórki są gotowe.
Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i oglądania innych filmów.